Nie pozwólcie jej dotykać karabinu. Jest tu tylko po wodę i linę. Cała grupa się roześmiała. Ona milczała, dalej sprawdzając swoją apteczkę. 40 minut później patrol wszedł do wąskiego kanionu i dostał się pod ostrzał z przeciwległego klifu. Pojedynczy strzał z pozycji wsparcia powalił snajpera. Dowódca zespołu szepnął: kto właśnie strzelił? Odpowiedź: dziewczyna od wody, Clara Weiss. 33 lata, Austriaczka, blada skóra, jasnobrązowe włosy, drobna budowa, cicha. Pracowała jako wsparcie techniczne dla zespołu patrolu górskiego, obstawiającego pozycję na północnej granicy. Wsparcie logistyczne na górskich szlakach, odpowiedzialna za zaopatrzenie w wodę, liny wspinaczkowe, sprzęt medyczny i sprawdzanie rozłożenia ciężaru w plecakach. Nie była częścią głównego oddziału, nie nosiła broni bojowej, miała na sobie jedynie obowiązkową broń osobistą. Zespół nazywał ją drugim tragarzem. Jeden z żołnierzy powiedział: czy ona myśli, że jest prawdziwym żołnierzem? Jak jakaś harcerka bawiąca się w wojnę. Clara tylko uśmiechnęła się cicho i sprawdziła swoje węzły. Każdego ranka budziła się wcześnie, by czyścić lunety treningowe, chociaż nikt jej o to nie prosił. Podczas treningu strzeleckiego stała na zewnątrz, obserwując. Nikt nie zapraszał jej do strzelania. Kapral powiedział kiedyś: założę się, że nie odważyłaby się nawet pociągnąć za spust na serio. Pozostali członkowie zespołu traktowali ją jak sprzęt, niezbędny, ale nie do końca część oddziału. Podczas odpraw rozmawiali obok niej, nie z nią. Clara, zostaniesz 50 metrów z tyłu, z zapasową wodą i pierwszą pomocą. Clara, jeśli ktoś zostanie ranny, to twoja robota. Clara, nie spowalniaj nas, próbując nadążyć. Nigdy nie narzekała, nigdy się nie kłóciła, nigdy nie prosiła o inną rolę. Ale każdego wieczoru, kiedy inni grali w karty lub czyścili karabiny, Clara siedziała samotnie, czytając przy latarce mapy topograficzne, studiując kierunki wiatru, robiąc notatki o zmianach wysokości i liniach strzału. Zespół zakładał, że po prostu była dokładna w planowaniu trasy. Nie mieli pojęcia, do czego tak naprawdę się przygotowywała. Podczas kontroli sprzętu obchodziła się ze swoją bronią osobistą z precyzją, która wydawała się niezwykła dla kogoś na stanowisku pomocniczym, ale inni byli zbyt zajęci własnym sprzętem, by to zauważyć. Hej, Clara, jesteś pewna, że wiesz, jak tego używać? Zażartował ktoś. Bezpieczeństwo przede wszystkim, odpowiadała z lekkim uśmiechem. Śmiali się, myśląc, że jest po prostu nadgorliwa. Nie przyszłam tu, żeby strzelać codziennie. Muszę tylko wiedzieć, że jeśli nadejdzie moment, w którym będę musiała strzelić, moje ręce nie zadrżą.
Zespół nadal postrzegał ją jako personel pomocniczy, użyteczny, niezawodny, ale nie prawdziwego żołnierza. Mieli się wkrótce przekonać, jak bardzo się mylili. Pewnego dnia, podczas postoju w punkcie skalnym 14, Clara poprawiała swoje butelki z wodą, gdy sierżant przechodził obok i zauważył, że bardzo szybko obraca swój karabin, sprawdzając odbicie w lustrze lunety. Zapytał, gdzie nauczyłaś się tak ustawiać kąt? Clara odpowiedziała po prostu, w miejscach, gdzie mgła była gęstsza niż ostrzał. Tajemnicza odpowiedź go zdziwiła, ale nie naciskał dalej. Później jeden z żołnierzy odkrył, że Clara zawsze nosiła mały notatnik wypełniony pomiarami wiatru, odczytami wilgotności i ręcznie rysowanymi mapami, takimi, jakich używają weterani snajperstwa. Ludzie zaczęli szeptać. Czy naprawdę była strzelcem wyborowym? Słyszałem, że Clarę wyrzucono ze szkoły snajperów z powodów zdrowotnych, ale jej wyniki strzeleckie wciąż były na szczycie. Ktoś powiedział, że przed tym przydziałem służyła w tajnej jednostce. Ale ponieważ nigdy niczego nie potwierdziła, wszyscy po prostu to zignorowali. Spekulacje nasiliły się, gdy Clara wykazała się niezwykłą wiedzą podczas treningu górskiego. Potrafiła czytać wzorce pogodowe jak zawodowy meteorolog. Wiedziała dokładnie, jak wiatr wpłynie na trajektorię kuli na różnych wysokościach. Podczas jednego z ćwiczeń zespół trenował z lornetkami, próbując dostrzec cele na dużą odległość. Nic nie widzę przez tę mgłę, narzekał jeden z żołnierzy. Clara spojrzała. Cel na godzinie drugiej, około 400 metrów, za trzecim drzewem od zwalonej kłody. Żołnierz spojrzał przez swoją lunetę. Jak ty, stąd nic nie widać. Odbicie dźwięku, metal na jego ekwipunku tworzy specyficzny wzorzec echa. Dowódca zespołu spojrzał na nią dziwnie. Clara, skąd wiesz o identyfikacji sygnatury dźwiękowej? Człowiek się uczy, powiedziała cicho. Ale pytań zaczęło przybywać. Dlaczego podczas postojów zawsze ustawiała się z czystą linią widzenia? Dlaczego automatycznie obliczała odległość i prędkość wiatru, gdy tylko się zatrzymywali? Dlaczego jej kontrole zaopatrzenia medycznego zawsze wydawały się obejmować liczenie amunicji? Pewnego wieczoru, gdy odeszła na chwilę, ciekawski żołnierz przejrzał jej plecak. Ukryty pod materiałami pierwszej pomocy znalazł coś nieoczekiwanego. Znoszony dziennik strzelecki, pełen precyzyjnych pomiarów i odległości.
Pismo było pewne, profesjonalne. To nie był notatnik kogoś, kto uczy się strzelać. To był zapis kogoś, kto strzelał zawodowo od lat. Hej, spójrzcie na to, szepnął do kolegów z zespołu, pokazując im dziennik. Wpisy sięgały lat wstecz. Różne lokalizacje, różne warunki, różne cele. To nie są strzały treningowe, ktoś sobie uświadomił. To są raporty z misji. Szybko odłożyli notatnik na miejsce, ale teraz wszyscy patrzyli na Klarę inaczej. Zaczynają zauważać, ale wciąż widzą we mnie personel pomocniczy. Może tak jest lepiej. Może dla wszystkich jest bezpieczniej, jeśli nie wiedzą, co kiedyś robiłam, do czego wciąż jestem zdolna. Zespół zaczął podejrzewać, że Clara nie jest tylko specjalistką od logistyki, ale nie mieli pojęcia, że podróżują z jednym z najbardziej utalentowanych strzelców wyborowych, jakich kiedykolwiek wyszkoliła ich armia. I mieli się o tym przekonać w najbardziej dramatyczny sposób. Piątego dnia patrolu główny zespół ruszył naprzód przez przełęcz górską. Klarze polecono zostać z tyłu na 15 minut, aby uporządkować zapasy medyczne i sprawdzić sprzęt, a następnie podążać za nimi w bezpiecznej odległości. Jak zwykle potraktowali ją jak bagaż, który musi ich dogonić. Kiedy oddział dotarł do wąskiego skalnego kanionu, wpadł prosto w zasadzkę. Snajper wroga był już na pozycji na przeciwległym klifie, czekając. Pierwsze strzały rozległy się w kanionie jak grzmot. Wszyscy padli na kamienistą ziemię. Dowódca zespołu został natychmiast przygwożdżony za głazem. Nikt nie ośmielił się podnieść głowy. Kontakt, kontakt! Snajper na grzbiecie! Krzyknął ktoś desperacko. Czy ktoś widzi cel? Brak odpowiedzi. Kąt był niemożliwy z ich pozycji. Snajper miał idealną pozycję taktyczną, przewagę wysokości, czystą linię strzału wzdłuż całego kanionu, a patrol był uwięziony w strefie śmierci z minimalną osłoną. Musimy się ruszyć, ale ma nas całkowicie zablokowanych. Gdzie jest nasz strzelec wyborowy? Karabin Thompsona się zaciął. Wezwijcie wsparcie przez radio. Wsparcie będzie za 40 minut. Nie mamy 40. Sytuacja pogarszała się gwałtownie. Snajper wroga metodycznie korygował cel, przerzucając go na potencjalne cele. Kurz wzbił się koło głowy dowódcy, gdy kule uderzyły kilka centymetrów dalej. Namierza nas. Musimy coś zrobić teraz. Ma ktoś granaty dymne? Za mało, by osłonić cały kanion. Jesteśmy jak kaczki na strzelnicy. Wtedy trzask. Pojedynczy, precyzyjny strzał karabinowy odbił się echem zza ich pozycji. Po drugiej stronie kanionu luneta snajpera wroga eksplodowała deszczem szkła i metalowych odłamków. Jego karabin spadł w dół klifu, a on sam upadł do tyłu.
Zespół myślał, że to posiłki. Rozglądali się gorączkowo za oddziałem wsparcia, ale nie było helikoptera, żadnej dodatkowej jednostki, żadnych rozmów przez radio dochodzących ze skał za nimi. Clara wyłoniła się spokojnie, jej broń osobista wciąż dymiła. Powiedziała z kliniczną precyzją: strzał na 432 metry, korekta elewacji 1,8 stopnia, kompensacja prawego wiatru na 2 do 3 sekundy. Cel zneutralizowany. Cały patrol wpatrywał się w osłupieniu. Kobieta, której nie powierzyliby karabinu bojowego, właśnie uratowała im wszystkim życie strzałem z pistoletu na niemożliwą odległość. Dowódca zespołu odzyskał głos ledwo słyszalnym szeptem. Clara, co tu się do cholery stało? Standardowe starcie kontrsnajperskie, podwyższona pozycja, boczny wiatr o prędkości 12 mil na godzinę, namierzenie celu przez odbicie w lunecie. Standardowe starcie? Z broni osobistej? Clara zaczęła rozkładać swoją broń z profesjonalną sprawnością, jakiej żaden z nich nigdy wcześniej nie widział. Austriackie siły specjalne, alpejska dywizja snajperów, 3 tury bojowe w Afganistanie, 74 potwierdzone eliminacje na dużą odległość, 2 medale za wybitną służbę. Cisza była absolutnie ogłuszająca. Dlaczego nigdy nam nie powiedziałaś? Zwolnienie lekarskie 18 miesięcy temu. Częściowa utrata słuchu po wybuchu improwizowanego ładunku wybuchowego. Dowództwo uznało, że nie mogę już służyć w czynnych rolach snajperskich. Przerwała, wkładając wycior wprawnymi ruchami. Mieli rację co do uszkodzenia słuchu, ale mój wzrok wciąż działa doskonale. Żołnierz, który najokrutniej z niej kpił, podszedł do przodu z twarzą czerwoną ze wstydu. Pani, jestem pani winien szczere przeprosiny i prawdopodobnie moje życie. Niczego mi nie jesteście winni, to ja jestem wam wszystkim winna bezpieczny powrót do domu. Na to się zapisałam. Dowódca zespołu spojrzał na zniszczoną pozycję wroga po drugiej stronie kanionu, a potem z powrotem na Klarę. Jak długo go śledziłaś? Odkąd weszliśmy na podejście do kanionu, zauważyłam odbicie w lunecie 15 minut temu. Miałam nadzieję, że zmieni pozycję lub sam się wycofa. A kiedy tego nie zrobił, podjęłam decyzję taktyczną, którą trzeba było podjąć. Miał czysty strzał do was wszystkich. Ktoś musiał go zdjąć. Clara skończyła składać broń i schowała ją do kabury z tą samą swobodną sprawnością. Powinniśmy natychmiast ruszać. Snajperzy wroga rzadko pracują samotnie. W okolicy mogą być dodatkowi wrogowie. Gdy przygotowywali się do kontynuowania patrolu, dowódca zespołu odciągnął Klarę na bok. Dlaczego nie ubiegałaś się o stanowisko bojowe, kiedy dołączyłaś do tej jednostki? Z twoim doświadczeniem.
Clara spojrzała z powrotem na kanion, gdzie pozycja snajpera wroga była teraz cicha i pusta. Ponieważ czasami najskuteczniejszym miejscem dla snajpera jest dokładnie to, w którym nikt się go nie spodziewa. Chcieli mnie chronić, trzymając mnie z tyłu. Ale trzymanie kogoś z tyłu nie zawsze oznacza trzymanie go z dala od walki. Czasami oznacza to danie mu idealnej pozycji do ochrony wszystkich innych. CTA, komentarz. Akt 3. Jeśli ktoś ci kiedyś pomógł, a ty nigdy nie miałeś okazji podziękować, skomentuj, jestem im to winien. Clara nie opowiedziała tej historii ponownie. Napisała po prostu krótki raport, w sumie 9 linijek. W następnym tygodniu dowódca zespołu poprosił ją o udział w treningu bojowym. Kiedy po raz pierwszy oficjalnie zaproszono ją na strzelnicę, podzieliła się swoim notatnikiem o wietrze, ucząc zespół, jak mierzyć odległości za pomocą gęstości mgły i pomagając całemu oddziałowi dostosować celowanie do strzelania w nocy. Młody żołnierz wyrył napis na drewnianym znaku w ich miejscu odpoczynku. Dziewczyna od wody, jedyna, której nie drżały ręce. Przestali nazywać ją logistyką. Zaczęli nazywać ją Clarą, tą, która ma ostatni strzał. Dynamika całego zespołu się zmieniła. Zamiast traktować ją jak sprzęt, zaczęli prosić o jej taktyczne uwagi podczas planowania misji. Clara, co sądzisz o tej trasie podejścia? Clara, czy widzisz stąd jakieś potencjalne pozycje snajperskie? Clara, jaka jest twoja ocena linii strzału? Stała się integralną częścią zespołu, a nie tylko kimś, kto nosił zaopatrzenie. Szacunek był widoczny w drobnych gestach. Kiedy rozbijali obóz, ktoś zawsze upewniał się, że Clara ma pozycję z najlepszym widokiem na potencjalne zagrożenia. Kiedy planowali trasy, uwzględniali optymalne pozycje strzeleckie. Podczas następnego ćwiczenia dowódca zauważył poprawę w wynikach zespołu. Wydajność waszego oddziału znacznie wzrosła. Co się zmieniło? Dowódca zespołu uśmiechnął się. Nauczyliśmy się nie oceniać naszych zasobów po ich opisie stanowiska. Clara nadal nosiła wodę, linę i zaopatrzenie medyczne, ale teraz nosiła też świadomość, że jej zespół ufa jej umiejętnościom i ceni jej osąd. Co najważniejsze, nosiła satysfakcję ze świadomości, że gdy nadszedł moment, była gotowa. Kiedy na szali było życie, oddała strzał, który się liczył. CTA, komentarz akt 4. Skomentuj. Będę żyć życzliwie, jeśli wierzysz, że czasami osoba spychana na bok jest tą, która ratuje cały zespół. Clara nie krzyczała, nie domagała się innej roli, nie prosiła o większy karabin. Ale w chwili, gdy wszyscy inni się schylili, ona wycelowała i strzeliła.
Często oceniamy wartość osoby po jej pozycji w formacji, ale Clara jest przypomnieniem. Pozycja nie decyduje o celności, decyduje charakter. Osoba nosząca sprzęt, dzieląca się wodą, milcząca, może być kimś, kto trenował strzelanie w mroźnych warunkach, może być kimś, kto z powodów osobistych odrzucił szansę, ale wciąż utrzymywał swoje umiejętności do dnia, w którym były potrzebne. Jedna kula, jedna szansa, jedna decyzja i cały zespół był bezpieczny. Clara nie potrzebowała pochwał, ale jeśli ktokolwiek, kogo kiedykolwiek uratowała, spojrzałby na własne blizny, nigdy nie zapomniałby osoby, która zapobiegła powstaniu tych blizn. Ta historia ma znaczenie, ponieważ rzuca wyzwanie naszym założeniom na temat zdolności i wkładu. W każdym zespole, organizacji czy społeczności są ludzie, których prawdziwe umiejętności pozostają ukryte, nie dlatego, że się ich wstydzą, ale dlatego, że ich obecna rola nie wymaga ich pokazywania. Cicha osoba z tyłu może być tą, która ma pewne ręce, gdy nadejdzie kryzys. Personel pomocniczy może być tym, który ma wiedzę, by rozwiązać problem, z powodu którego wszyscy inni panikują. Osoba, którą lekceważysz, może być tą samą osobą, która uratuje ci życie. Clara reprezentuje ukrytą siłę, która istnieje w ludziach, których pomijamy, weteranów, którzy przechodzą do ról cywilnych, ale zachowują swoje wyszkolenie, ekspertów, którzy przyjmują stanowiska pomocnicze, ale utrzymują swoją sprawność, profesjonalistów, którzy wycofują się z centrum uwagi, ale nigdy nie tracą zdolności do działania, gdy jest to potrzebne. Ci ludzie nie ogłaszają swoich zdolności, nie domagają się uznania, po prostu robią to, co trzeba, gdy chwila tego wymaga. Następnym razem, gdy zobaczysz kogoś w roli pomocniczej, pamiętaj o Clarze. Pamiętaj, że tytuły nie definiują zdolności. Pamiętaj, że osoba, którą lekceważysz, może być tą, która zapewni ci bezpieczeństwo. I pamiętaj, że czasami najważniejszy strzał pochodzi od osoby, po której nikt się go nie spodziewał. Jeśli wierzysz w historie, które poruszają serce tak jak ta, zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować Ellen Steel Heart Stories. Opowiadamy historie, które nie powinny zostać zapomniane, bo czasami osoba niosąca plecak z tyłu jest tą, która chroni cały zespół przed upadkiem. Prawdziwi ludzie tworzą i opowiadają historie, a nie masowo produkowana sztuczna inteligencja.